Dzień dobry, witajcie. Hannover, czyli kolejny super okręt przed nami. Standardowo gdzieś tam postaram się omówić, ale dzisiaj mamy też lekko powiedzieć Battle Records, bo powtórka nie jest moja. Norbus 92 z PWC podesłał mi koks bitwę na Hannoverze, więc postanowiłem ją tu połączyć jedno z drugim. Battle Records oraz przy okazji małe podsumowanie samego super okrętu. Hannover, który, no, szczerze powiedziawszy, nie będzie należał do zbyt popularnych, jeżeli chodzi o klanówki. Na randomach myślę, że będzie się pojawiał. Myślę, że po tej bitwie to kilka osób się zdecyduje na kupno ewentualnie tego pancernika, bo bitwa na pewno będzie sztos. Zresztą ja nie twierdzę, że on jest zły, tylko po prostu możliwości, które są innych super pancerników, będą o wiele lepiej sprawdzać się na klanówkach, czy nawet na co po niektórych rankingówkach, ale Hannover na randomy jak najbardziej za. Zwłaszcza dla osób, które są fanami niemieckich pancerników, to tutaj w zasadzie mamy jeszcze więcej tego, co w pancernikach niemieckich jest ok. Widzę, że tutaj no, dzisiejszy bohater ma trochę pomieszanego kapitana. Ja oczywiście się tam pod koniec podeślę wam i w tym przypadku podeślę wam dwóch kapitanów. Jeden zrobiony pod przeżywalność, drugi zrobiony pod dodatkową i wasza będzie decyzja, którą dokładnie wersję wybierzecie. Hannover, czyli w zasadzie taka gruba kiełbasa z większymi rurami, a najbardziej w zasadzie to bardziej taki Preußen, czyli więcej HP, większy kaliber, więcej dodatkowej z dopałą, bo tutaj ta super umiejętność, która poprawia nam zasięg tej dodatkowej, plus do tego zwiększa nam bodajże, jak dobrze pamiętam, celność. Jak na razie te salwy w Kondy tak trochę średnio, pierwsza salwa była całkiem przyjemna, tutaj znowu przebicie na wylot, ale Kondy dosyć mocno zasuwa i spada to dosyć mocno na rufę, dlatego nie ma jakichś konkretniejszych przebić. Bitwa to oczywiście, przepraszam, mapa to oczywiście Grecja. Ja osobiście jakoś za nim nie przepadam, tak przy okazji. Jakoś mi ten układ wysepek tutaj za bardzo nie ten. Zresztą no tutaj też kolejna mapa, która bardzo... O, właśnie, właśnie. Pierwsza krew, pierwszy frag dla nas, 52 tysiące zrobione. Musiałem przerwać swój wywód o mapie, bo tutaj było ładnie to leciało i było widać, że coś z tego będzie. O, co ciekawe, Norbuś ma tutaj wrzuconego tego perka od pożarów. Ciekawe, ciekawe. Jak będziesz oglądał, proszę tą bitwę, to wrzuć swojego kapitana w komentarz, jakbyś był tak miły. Poza tym, co ja tam wrzucę do materiału, to jeszcze jakbyś był tak miły i wrzucił, to ludzie by zobaczyli też, na czym tutaj płynąłeś. Mamy przed sobą Ruperta, mamy gdzieś Szlifnera, którzy będą się tutaj, no to są dosyć groźni przeciwnicy, zwłaszcza jeżeli obaj podejdą i zaczną srać z tej swojej dodatkowej, to może się to bardzo szybko nieprzyjemnie skończyć. My tu też w sumie mamy wsparcie Ruperta, który co ciekawe gra na hajkach, bo widać było przez chwilę, ale pięknie za burtą, Buffalo do dokończenia, tam Alaska to w sumie stoi trochę bardziej tyłem, ale jednak widzę, że tutaj raczej nie będzie się starał tym Hanowerem puszować. No w sumie puszowanie pod szlifierkę i ten to, tak jak mówiłem, może się okazać bardzo, bardzo niemiłą niespodzianką ostatecznie. 8400 w Zao, Buffalo gdzieś tam jeszcze się trzyma.
No ale przydałoby się w sumie coś tutaj pokapać. Co ciekawe, mamy tylko po jednym dedeczku. Ostatnio w sumie bardzo często zauważalne. Chociażby na ostatnich streamach zwróciliśmy uwagę, że albo się ich pojawia tak, że w sumie na wyższych tierach jest tak, że ich jest dużo, co próbuje trochę ta bitwa nie za bardzo to potwierdza tą informację. A na niższych zauważyłem, że coraz częściej jest po jednym, po dwa. Ostatnio nawet coraz częściej zdarzały się bitwy, gdzie nie ma ani jednego, co ciekawe. No i mamy United przyleciał trochę nam tutaj popsioczyć, zrzucił na szczęście na Ruperta, który gdzieś tam zbiera jak na razie, zamiast my to on zbiera. No i trzeba by w końcu coś pusznąć z tej strony. Nie ma co tutaj czekać na to, aż przeciwnicy sami przepłyną, chociaż tutaj te dwa krążowniki jakby tak były trochę lepiej ustawione, by tak pokazywały trochę więcej burty, to byłoby całkiem, całkiem przyjemnie. Skupiając się jeszcze na chwilę na samym Hannoverze, tak w zasadzie można go podsumować. Trochę większy, trochę lepszy, trochę więcej ma po prostu Preußen, który no, w tym momencie gameplayowo w zasadzie jeszcze była różnica pomiędzy Kurfurstem a Hannoverem. W tym momencie mamy gameplayowo praktycznie jedno w jedno, po prostu więcej HP, większy kaliber i większe obrażenia w sumie robimy, więc jeżeli Preußenem gra wam się bardzo przyjemnie, to myślę, że Hannover tym bardziej wam będzie pasował i na pewno się sprawdzi. Także Preußen to jest dobre sprawdzenie, czy pasuje. Jeżeli pasuje, to znaczy, że można grać też i Hannovera. Większy kaliber, większe obrażenia, jest po prostu więcej. Przyjemna dodatkowa tutaj naprawdę, jak jeszcze tą dopałę. O, a co to my tu mamy? O, cukiereczek, no to jedziemy, zaczynamy. Na razie jakoś za bardzo nie ma sensu poużywać tej dopałki dodatkowej, bo wszystko dosyć daleko, ale jednak zabrakło 12,3. No tu maksymalnie możemy zbudować. Ole, o, ale piękna salwa, 3 cytadele, 4 trafione i z tego 3, no ładnie, ładnie. O, Rupertowe torpedy i niestety chyba jedną weźmiemy, tak jest, niestety z zaleniem, RK poszła. Całkiem sporo hapeków do naprawy, bo aż 23 tysiące, no mamy 126, więc 23 tysiące możemy naprawić, więc Hannover naprawdę potrafi całkiem sporo wytrzymać. O, jeszcze dopałka trochę popracuje. Niestety nie udało się tego Unite'a dobijać, szkoda, bo byłoby, szkoda było już bez latających komarów nad twarzą. Mogło być już po 4 do 3. Na razie bitwa dosyć dziwna. Kapy nie wzięte, dedeki gdzieś tam sobie na szeroko pływałem, tam gdzieś ogólnie fajnie, bo jest Daring na Daringa. O, leci United, musiał się zdenerwować, że aż tak zebrał, więc musi się teraz trochę odgryźć, ale tu Rupert ładnie za 12 tysięcy przełożył. Oj, wiedział gdzie przyłożyć swoją, żeby zrobić troszkę konkretniejsze obrażenia. Co to za jakiś dziwny zrzut? Czy one latają tak nisko, te samoloty?
Nie, po prostu sobie przeleciał nad. Aha, okej. Okej, no dobra. Taki miał kaprys, to tak sobie przeleciał. Rzut do pałka jest. Mamy perk pracuje pożarowy, czyli mamy skrócone przeładowanie. Teraz bodajże, jak dobrze pamiętam, 169 tysięcy zrobione. O, jest, jest, jest. Trzeba go dokończyć, żeby nas tutaj nie męczył. To jest bardzo groźna lotnia, więc trzeba się jej pozbyć jak najszybciej. Leci. Widzę, że tam ktoś próbuje dorzucić, ale nie wychodziło. Tak, jeszcze kawałeczek, jeszcze próbuję, ale jednak się nie udało. No i chyba będziemy mieli fraga numer 2. Rupert zbiera z dodatkowej. No i tak jest. Frag jest. Może by się udało jeszcze. Przydałoby się tutaj, żeby ta dodatkowo popracowała, ale Rupert się naprawia, więc raczej się to nie uda. No i bohaterska lotnia przeleciała całą bitwę, całą mapę, żeby dobić fraga. Zobaczymy, czy jej się to uda. Na szczęście nie, więc tutaj tak jest. Frag dla nas. Na szczęście jej się nie udało, nie trafił tymi torpedami. Frag numer 3 zrobiony, 186 tysięcy, to już jest naprawdę bardzo fajna bitwa. Dobra, fajna, jak na super okręcie fajna bitwa, bo w sumie tutaj te wymagania są dosyć konkretniejsze. Mamy jeszcze ostatnie zrzuty z lotni. No i po samolotach do widzenia, dobranoc. Nic nam już tutaj, żadne komary nam tutaj już nie będą przeszkadzać. Mamy zwiadowcę, o, torpedy od Ruperta, dobrze wymienięte, gdzieś tam to Alaskę będzie troszkę łatwiej trafić. Leci, ja przyznam się szczerze, że do tej pory będzie czy nie będzie? A, było blisko, ale na szczęście nie. Przyznam się szczerze, że do tej pory nie umiem celować samolotu. O, ho, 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 ho. Ała! Ała, to bolało. 40 tysięcy i oczywiście 1400. Gdzieś tam zabrakło jednego smyrnięcia, żeby była dewasta. O, ale to w tyłek wzięła Alaska, ojej. Jednak kaliber robi swoje, nie? Aż mi się na chwilę zrobiło smutno, widząc no, tą Alaskę. Ona tam już jest po prostu na kichnięcie Satsuma, to nawet nie musi się przebijać, wystarczy sama nadpenetracja. Zresztą chyba Hannover też, żeby w tym momencie skończyć Alaskę. Może tam gdzieś jeszcze jakieś hapeki wyciągnie z naprawki. Mamy 238 tysięcy zrobione, no salwa za 40 tysięcy w Alaskę. To jest coś pięknego, naprawdę pięknego. Leci w Satsumę. Była przez chwilę burtę, może w ogóle to mamy dwie Satsumy przed sobą, więc będzie ciekawie. Niestety nie udało się, bo Satsuma wykręciła. Wielki kloc wykręcił. I w zasadzie dobrze by było, żeby one się jakoś teraz na nas za bardzo nie fokusowały, bo widzicie, że 14 tysięcy wciągnięte. Jedna cały czas burtą, gdzieś tam naprawka poszła, mamy 47 tysięcy HP, no ale niestety ta Satsuma jedna nas fokusuje, dobrze właśnie było, że chyba ta druga też się gdzieś tutaj zaczyna kręcić, no ale mamy wsparcie Minotaura, który też siada już na tą drugą, więc raczej nie powinna zbyt długo pożyć. Poszła salwa bodajże w Republikę, O, no i teraz może kończąca salwa, będzie Fragens, będziemy mieli Krakena. Fajnie, że ta Satsuma nie ucieka, tylko idzie w naszą stronę, więc jest szansa, że może udałoby się ją dorwać na ten... Nie, niestety bez fraga, ale za to duży kaliber wpada. Duży kaliber wsparcia już mamy. Mamy pierwszą krew, 200 prawie 60 tysięcy zrobione. Tutaj fajnie tą salwę przestrzeliła Satsuma, podoba mi się to. Tutaj za bardzo poleciało nadbudówki. No ale niestety ta Satsuma powoli zaczyna się odwracać. Ona się spodziewa, że jak Hannover wejdzie, no to trochę jednak tą dodatkową zrobi. Tym bardziej, że dopałka czeka, żeby ją tylko użyć. O kurde, ta się naprawiła. Niedobrze, bo tam już niewiele brakowało, żeby było już po okręcie. No i dopałka poszła trochę za wcześnie, ale zaraz zacznie pracować. No i pięknie, bo ta Satsuma nie dość, że się nie odkręca, czyli pokazuje nam cały czas burtę, to jeszcze zostaje na tej trajektorii, dzięki której zaraz nasza... O, ała, ale dobrze, że zaraz naprawka będzie. Ojejku, ale to zabolało. Tam było w sumie, nie zdążyłem do końca zobaczyć liczb, ale tam też było coś koło 40 tysięcy. Także RNG dało, ale ich zabrało, bo dało nam na Alasce 40, ale zabrało nam Satsuma 40. No i ładnie to leci, będzie cytata. Maes, mamy dwie cyty, czyli 4 dychy za 4 dychy. Odebrał to, co rozdał, skrócony czas przeładowania baterii głównej się odpalił, jeszcze lutek tutaj wrzucony. No to teraz będziemy pracować już całkowicie nad tą Satsumą. Teraz tylko pokazywać jej front, tak żeby gdzieś tam po pasie pancernym się to ześlizgiwało. A oczywiście Satsuma overmaczuje w niektórych miejscach, więc jeżeli kolega będzie... Nie, nieważne, nie było tematu. Frag numer 4 zrobione. Nie było tematu. <laughs> Pięknie, Satsuma zrobiona. No, to było to, co ja w sumie mówiłem bodajże na materiale o Satsumie. No nie za każdym typem Yamato, Satsuma, Musashi. Nie pokazujcie burty. Nie, nie, jeszcze raz. Nie, jeszcze tutaj pięknie nam przypłynął po to, żebyśmy sobie mogli dodatkowo postrzelać. No, ale sytuacja robi nam się trochę nieciekawa. Mamy niby więcej punktów zrobione. W teorii mamy jeden okręt więcej. No i do tego mamy w teorii przewagę HP-ków, chociaż nie widzę, ile tam Schlifnen ma, chociaż w sumie według moda ma niewiele HP-ków, więc kwestia teraz dobrego ogarnięcia na Yamato i w sumie fajnie, żeby nasza lotnia gdzieś tam poszukała tego Daringa, jakby tak tutaj Daringa łyknąć, bo w tym momencie grożą nam torpedy daringowe. No Daring jak będzie chciał, no to bez problemu nas będzie w stanie porobić, nie pokaże się, będzie tak pracować, żeby nas po prostu storpedować, ewentualnie wykorzystując spota naszych, ale nie, Daring postanowił sobie posłuchać Minotaura, co ciekawe, więc wystrzelił. No i teraz salwa, o, ale ładnie, znowu ponad 12 tysięcy w celu, w zasadzie ponad 15 tysięcy, przepraszam, w celu, 368 tysięcy zrobione. Myślę, że po tej bitwie co po niektórzy bardzo poważnie będą rozmyślać Hannovera. I tak jak wspomniałem w trakcie, jeżeli to, co się dzieje na niemieckiej linii, to Hannover jest idealnym rozwinięciem tego, co się dzieje właśnie Preußen, po kolei te okręty, to Hannover jest właśnie idealnym, pasuje tutaj rozwinięciem, jest idealnym 11 tierem zwanym superokrętem i Jeżeli Wam się ta linia podoba, to myślę, że na Hannoverze też będziecie zadowoleni. Tym bardziej Norbus polecam. Proszę Cię, jeżeli obejrzałeś, to wrzuć proszę swojego kapitana w komentarze. No i mamy Krakena, dziękuję. Pozdrawiam. Pierwsza krew, wsparcie, duży kaliber, Kraken, 380 tysięcy praktycznie zrobione. Naprawdę bitwa sztos, tym bardziej na Grecji, której ja osobiście jakoś super nie przepadam, tak jak wspominałem. No i ładnie tam te cytadele wchodziły. No ta salwa w Alaskę, po prostu miodzio, naprawdę bitwa konkret. W tym momencie pokazuję Wam kapitanów. Najpierw Wam pokażę oczywiście kapitana pod dodatkową, później kapitana pod przeżywalność, co i jak. Pamiętajcie, że tam są też moduły, tylko przyjrzyjcie się dokładnie tam na tym screenie wszystko jest ładnie pokazane. A zaraz przejdziemy sobie do podsumowania, bo podsumowanie też trzeba będzie pokazać, bo tutaj trochę tego było. A podsumowanie prezentuje się następująco. Hajsu prawie milion, 380 tysięcy zarobione. No, Dreadnought, wsparcie, duży kaliber, pierwsza krew, Kraken, 15 tysięcy ponad expa, trafień 85, dodatkowej 115, 11 cytadel, no kurde, masakra, bazowego expa 3706, 19 samolotów zestrzelone, Satsuma druga 2400, pozamiatane. Ta Alaska tam naprawdę przekonała się, że z Hannoverem nie ma co pokazywać mu tyłeczka. Prawie 3 miliony wytankowane, 26 tysięcy obrażeń tylko zrobione z dodatkowej. No ale Norbusz tutaj nie ma za bardzo zrobionego kapitana pod dodatkową. 85 z pepeków, no trafień na 226, no było naprawdę konkretnie. Jeżeli chodzi o zarobek, to mamy tutaj z modyfikatorów 158 tysięcy, wydano pół miliona, czyli tak czy siak wyszedł prawie pół miliona na plus, jeżeli chodzi o ekonomię super okrętów. Coś tam jeszcze cały czas grzebią, także to jeszcze jest takie, wiecie. To było na tyle. Dzięki jeszcze raz za podesłanie bitewki. Naprawdę bitwa Cox. Chyba sobie kupię Hannovera. <laughs> Nie wiem, zgrywam się. I tak będę brał wszystkie i tak z bardzo kronikarskiego obowiązku. Trzymajcie się. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału i jak zawsze zapraszam na inne. Trzymajcie się. Pa, pa!